Ej, Shiba, ścigamy się do sklepu, chcę zrobić wyścig z moimi widzami. Tak, kiwa głową, że tak. Tam jest sklep naprzeciwko nas. Pójdziemy tam do sklepu zrobić zakupy, ale pierwsze zróbmy wyścig z pieskiem Shibą, z moim pieskiem, który jest gotowy. A czy wy, widzowie, jesteście gotowi? Kto zdąży kliknąć łapeczkę w górę, zanim my podbiegniemy obaj do sklepu? Klikajcie za 3, 2, 1, start, Shiba, biegniemy, go, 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 biegniemy, jestem pierwszy na prowadzeniu, pierwszy. O nie, Shiba mnie prześciga. O, chodź tu, ja ci dam, ja muszę to wygrać, ja zawsze wygrywam wyścigi, zawsze wygrywam, nie wyścigniesz mnie, Shiba! No i ten pies jest szybszy ode mnie, kurde, i od chyba widzów, drzwi są, ej, otworzył sobie drzwi, no nie. Ej, skąd ty potrafisz otwierać drzwi? <laughs> I niestety Shiba wygrał. Wszedł tu jako pierwszy do sklepu, a czy wy, widzowie, wygraliście? Kliknijcie łapeczkę w górę, a ja se sprawdzę, kto kliknął łapeczkę i kto był szybszy. Jesteśmy teraz w sklepie, w sklepie u wiedźmy z różnymi rzeczami do kupienia. Patrzcie, tu są różne rzeczy w tym sklepie. Dzień dobry, pani wiedźmo!
Dzień dobry, dzień dobry. O, witam ciebie.
Dzień dobry, chciałbym kupić, jestem klientem stałym, mamy szmaragdy, chciałbym kupić jakieś rzeczy dla mojego pieska.
No dla stałych klientów mamy nowości. Zapraszam, zapraszam, pokażę, co mamy nowego. Tutaj, tutaj, za mną.
Nowego? O! Shiba, wybieraj, co chcesz, Shiba, co chcesz? Może taką siłownię, może balony? O, Shiba!
Proszę za mną, proszę pana.
To zaraz podejdę. Shiba, chcesz jakieś balony, takie fajne mamy balony, albo co? Niech piesek sobie wybiera, może jakąś zabawkę dinozaura. Patrzcie, jakiś słodziak dinozaur. Taka zabawka, Shiba, chcesz? O, Shiba skacze. Pieski uwielbiają zabawki, nie? No to w takim razie wezmę tą zabawkę, proszę pani. Tą zabawkę i co pani ma nowego?
No zapraszam, zapraszam za mną. Tutaj, tutaj specjalne mam takie rzeczy.
Ma pani jakieś nowości? A co to?
Dla stałych klientów mega nowości. Proszę zobaczyć, to są nasiona pieniędzy.
Co to jest? Co ma...
Można je zasiać i na następny dzień wyrosną pieniądze. To jest sprawdzone, to jest pewne.
Co pani ma? Pani ma nasiona pieniędzy? Ale...
Oczywiście, tylko one wyrosną na specjalnej ziemi, więc trzeba o nie dbać, tak?
I ten nasiona się posadza i pieniądze wyrosną w ziemi? Ja w to nie wierzę.
Na następny dzień masz pieniądze.
Ej, Shiba, to jest możliwe? I on sam nie wie, on w szoku jest. Tak czy nie, Shiba? Pieniądze rosną w ziemi?
W specjalnej cenie dla stałych klientów 10 nasion za 5 szmaragdów. Polecam.
Ale my w to nie wierzymy, my w to nie wierzymy z pieskiem.
Proszę spróbować, proszę się przekonać i taka okazja się więcej nie powtórzy.
Ej, Shiba, Shiba, kupujemy to, myślisz? Kupić to? Myślisz? Nie? Shiba mówi, że nie kupić. <laughs>
O, jak na następny dzień przyjdziesz, to będą droższe.
No dobra, no dobra, no to spróbujemy. Shiba, próbujemy? Dobra, no to próbujemy. Dobra, to próbujemy. Ile to kosztuje? Ile to kosztuje kasy?
10 nasion, 5 szmaragdów. To proszę podejść tam.
5 szmaragdów, dobra, no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, już pani tu rzuciłem. 5 szmaragdów, proszę bardzo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Dwa, cześć, Shiba, odsuń się, ja to wezmę. 7, 8, 9, 10. Dobra, jest, mamy, okej, 10 sztuk dostałem, dziękuję, dobra.
Dziękuję.
Mam jakieś nasiona pieniędzy? Ale ja, no i co mam teraz robić z tymi nasionami?
Ale proszę pamiętać o tym, że uprawiać je na odpowiedniej glebie. Musi być dobre nawodnienie, dobra gleba. Najlepiej trzeba ją uprawiać motyką, tak?
Okej, czyli trzeba uprawić ziemi, dobra, no to okej, to jeszcze chcę kupić narzędzia w takim razie, do uprawy.
Łopata, motyka, podstawowe narzędzia. No to No to wszystko można mnie kupić w sklepie, śmiało.
To...
Tutaj 30 szmaragdów będą kosztować.
No dobra. 30 za ten cały sprzęt? O nie.
Tak.
20 oferuje pani. Co na pani na to?
25.
Dobra, 25. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę bardzo, 25.
Dobrze, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Uczyłem się w szkole.
Proszę sobie wziąć i wybrać, proszę bardzo.
Okej, biorę to, biorę to, biorę to, biorę to, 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 to. Okej, wziąłem, proszę bardzo. Dziękuję. Okej, to ja idę sprawdzić.
Do widzenia. Proszę pamiętać, żeby nawadniać te nasiona, one lubią dużo pić.
A pani widziała moją nową czapkę? W ogóle też mam fajne rzeczy w sklepie. Widziała pani taką fajną czapkę może? O, widziała pani?
<gasps> Uuu, ja bym mogła ją tu sprzedawać.
SmileSlow Team? O, właśnie, no taka czapka to wiecie, to jest taka oryginalna SmileSlow Team. A na lato w sam raz, to dam pani w prezencie, proszę bardzo, w prezencie dla pani czapka.
Ale ładna. O, dziękuję, dziękuję. Ja sobie wezmę zaraz.
Niech pani se weźmie. O, elegancko se wzięła, dobrze.
O, dziękuję.
<laughs> Patrz jak trzyma w rączkach. Fajna.
Nikomu nie oddam, tylko moja jedyna taki egzemplarz.
Okej, dobrze. Oto idziemy. Idziemy, Shiba. Kupiliśmy nasiona ze sklepu, które niby są od pieniędzy. Ja w to nie wierzę. Chodźmy to sprawdzić. Zamykamy i wracamy z powrotem do siebie. Wiedźma sprzedała nam jakieś dziwne nowe rzeczy. I to są nasiona takie, patrzcie, nasiona pieniędzy. Tak one się nazywają. Ciekawe. Chodźmy posadzić to z tyłu za moim domem. Tam jest basen, więc będą mieć fajną glebę, powierzchnię. Chodź, Shiba, posadzimy te nasiona. Zobaczymy, co one dadzą. Bo wiedźma mówiła, że pieniądze. Ja w to nie wierzę. Nie, no pieniądze nie rosną w ziemi. To jest niemożliwe. Chodźmy tutaj i czekaj, mamy motykę, weźmy łopatę, motykę. Okej, i musimy w takim razie zrobić sobie tutaj. A, czekaj, wodę jeszcze trzeba pobrać, bo ona mówiła o wodzie. W takim razie, ale grzeje, jak słońce mocno pali. To słońce tak mocno świeci, ale ja mam na to sposób. I wiecie, jaki to jest sposób? Patrzcie na to! Czapka SmileSlow Team! Czapka SmileSlow Team na właśnie takie dni, gdzie mocno słoneczko świeci i mnie w głowie teraz nie pali. Czapka fajna, Shiba, fajna czapka, SmileSlow Team, fajna, piesek się też cieszy. <laughs> I oczywiście patrzcie, Shiba też jest na moim breloku. Możecie wejść na mój sklep smileslow.pl, fajne różne rzeczy, a uwaga, mam teraz wielką dla was informację, wielka informacja. Coś wam pokażę. To zdjęcie stare z moim bratem Sepkiem, to zdjęcie już znika za tydzień, dosłownie za dokładnie 5 dni jakieś, 5-7 dni. To znika, odfrunie, nie będzie tego. Uwaga, nowe zdjęcie. Z Dubaju! Patrzcie na to! I tu będzie podpis, ale takim czarnym markerem. SmileSlow Team! I jest to z Dubaju. Będzie jeszcze z samolotu, bo to jest tak, to jest z basenu na Burj. Będzie jeszcze z samolotu i będzie jeszcze na pustyni. Trzy nowe zdjęcia. Takie trzy nowe zdjęcia pojawią się na sklepie już niedługo. Na smileslow.pl. Wpadajcie, pierwszania w opisie. Kto by chciał zobaczyć, nowe zdjęcia będą dostępne i to one są gratis, za darmo. Do każdego zamówienia wrzucam osobno dla was.
Dobra, a teraz weźmy się skupmy i posiejmy te właśnie nasiona, które powiedziała nam tutaj dała ta wiedźma. Dobra, weźmy tutaj, zróbmy tak, czekaj, musimy tutaj zrobić. Tutaj weź kopy, Shiba, kopy ziemię, pieski lubią kopać, elegancko, nalej wody. O nie, ziemię tu trzeba dołożyć, tu dziura jest. To weź ziemię dołóż ziemię, żeby wypełnić i nalejemy, no. Pomagaj mi, Shiba. Tutaj weźmy, zróbmy sobie tak, pyk, rozwalmy, żebyśmy mieli ziemię na dole i będziemy sadzić. Okej, wodę mamy elegancko i teraz bierzemy nasiona i zasiejemy. Zasiejemy teraz ogródek. To jest mój nowy ogródek, taki malutki, patrzcie. <laughs> Ogródek przed moim domem pierwszy, bo takiego nie mam. Dobra, to elegancko tutaj ziemię możemy zapełnić, czekajcie. O, tutaj dam, o, postawił chyba. Dobra, i teraz dajemy nasiona. Mamy nasiona, 10 sztuk nasion, które dała nam, sprzedała ta właśnie wiedźma. Raz, dwa, trzy, czekaj, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zasiane! Zasiane wszystkie elegancko i teraz trzeba czekać. <laughs> Shiba, musimy poczekać do jutra. Dobra, chodźmy sobie zdrzemnąć się, wiesz co? Idziemy sobie zdrzemnąć, coś porobimy w domciu i jutro przyjdziemy z samego rana. Zobaczymy, co to wyrośnie nam. Ale fajnie się spało, wstajemy, pobudka, mamy drugi następny dzień. Chodźmy zobaczyć do ogródka, co się stało w ogródku. Shiba, wstawaj, wstawaj piesek, wstawaj, coś powiedziałem, ale już, do góry, wstawaj, on nie chce wstać, pies nie chce wstać za do który, kto by pomyślał. Wstawaj, Shiba, nie śpi. Chodźmy do ogródka zobaczyć, co wyrosło w ogródku. Jestem tego mega ciekawy. Mamy drugi dzień, przespaliśmy się, dzień cały minął, nie nagrywałem, dobra, teraz przejdźmy, kurde, drzwi mnie blokują. No chodźmy i zobaczmy, co mamy w ogródku. Jestem tego mega ciekawy na drugi dzień, co tam wyrosło. Szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. <gasps> Co jest? Kasa wyrosła! Ej, kasa no... Nie wierzę w to, co? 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 Jak to możliwe? Shiba! Kasa nam urosła w ogródku! Kasa nam urosła! Nie, nie wierzę w to! Nie, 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 nikt mi w to nie uwierzy! Normalnie kasa mi urosła w ogródku! Ej, to działa, te nasiona są prawdziwe! Zasialiśmy Shiba przecież we dwójkę i normalnie to działa! Kasa wyrosła nam z ogródka! O, nikt mi w to nie uwierzy! Pozbierajmy, czekaj, weźmy ją, wyrwijmy. Uwaga, wyrywam. O, wyrwałem, wyrwałem. Daj mi, daj mi Shiba. Wyrywam, wyrywam, wyrywam. Ej, patrzcie, normalna kasa! Jo, mam normalną kasę, widzicie to? Normalnie mi kasa urosła w ogródku. Ej, możemy być bogaci. Jak zasiejemy więcej nasion, to nam więcej pieniędzy urośnie. Ej, to będzie genialne. Weźmy to, zróbmy. Ej, nikt mi w to nie uwierzy normalnie. Dobra, weźmy, pozbierajmy. I normalnie pójdę się pochwalić tą kasą do Sebka. Ej, chodźmy do Sebka, Shiba. Pokażemy mu, że mamy dużo kasy różnej. Patrzcie, ile kasy mamy. Dobra. Sebek, Sebek, zobacz, ile mam kasy. Jestem bogaty, Sebek. O, jest Sebek.
Halo, kto mnie tu wrzeszczy? Ej, SmileSlow siema, co tam?
Cześć, Sebek, zobacz, ile mam kasy. Widzisz to? Patrz na to, ile kasy mam. Widzisz, ile kasy?
Co jest? Ej, skąd ty to masz?
No normalnie nie uwierzysz mi. Słuchaj, z ogródka to wyrosło.
Ta, z ogródka, no. Okradłeś kogoś, przyznaj się.
Nie, to mi wyrosło z ogródka. Zasadziłem nasiona, które dała mi wiedźma i normalnie pieniądze mi urosły z ogródka. Uwierzysz w to?
Co ty gadasz za głupoty?
Serio?
Niemożliwe, żeby pieniądze na ogródku rosły. To jest niemożliwe. Shiba, co gada za głupoty?
Nie, Shiba kiwa głową, że widzisz? Widzisz?
No, ale nie, mnie coś tutaj śmierdzi.
Shiba potwierdza. Chodź, chodź Sebek, szybko biegniemy do sklepu wiedźmy i kupimy nasiona i zobaczysz, zasiejemy w twoim ogródku. I zobaczysz, będziesz miał pieniądze normalnie na drugi dzień.
Nasiona pieniędzy i pieniądze wyrosną, co ty gadasz?
Będziemy zbierać pieniądze, sadzić jeszcze więcej, tylko potrzebujemy większego pola normalnie. Ej, to będzie jazda. Chodźmy do wiedźmy.
No dobra, powiedzmy, że no coś w tym jest, ale ja chcę zobaczyć to, bo jak nie widziałem, to ci nie uwierzę.
Sebek mi nie chce uwierzyć. Ej, ale chodź. Okej, to zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz. Chodź, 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 idziemy. Pani wiedźmo, pani wiedźmo, chcę kupić więcej nasion! Więcej
Jeszcze
Dzień dobry, on
nasion!
więcej!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
oszalał.
Chcę kupić więcej nasion, dlatego że to działa.
Dzień dobry.
Pieniądze mi wyrosły w ogródku.
A nie mówiłam?
Chcę kupić tego mnóstwo.
A nie mówiłam?
Chcę kupić wszystkie. Wszystkie nasiona.
Wszystkie to... No dobra, to muszę zobaczyć, ile jeszcze tam jest ich. Już patrzę.
Sebek, masz szmaragdy? Shiba, szmaragdy wyciągnijcie.
To będzie kosztować 30 szmaragdów, 30 szmaragdów.
Ja mam swoje szmaragdy dać?
Ale za wszystkie, to dam nawet 100, ale chcę wszystkie nasiona.
No dobra, no to 100, to 200 by musiało być, chyba 200.
Postakami. 200, okej, dawajcie szmaragdy, ja mam 33, Sebek, podawaj, wykładaj stówę i Shiba 50 i mamy.
Ale jak to? Ja mam wszystkie moje szmaragdy tobie oddać na jakieś nasiona? Co ty kłamiesz coś?
No serio, zobaczysz!
To są najlepsze nasiona, zobaczysz, zobaczysz.
Dobra, tyle ci mogę dać, tyle ci mogę dać.
Te nasiona są takie fajne jak czapka SmileSlow Team. Ej, właśnie, bo ja wam nie pokazywałem. Ja taką czapkę SmileSlow Team, jaką tutaj widzicie, patrzcie, tutaj jest czapeczka, to też mam tutaj, z napisem haftowanym SmileSlow Team. Wpadajcie zobaczyć. Nowe czapki są dostępne w takiej właśnie kolorze żółtym albo pomarańczowe, jak chcecie, bo jest też pomarańczowy, z minką uśmiechniętą, albo żółtą, albo niebieskie może chcecie, mam też niebieskie z emblematem 3D. Nowe czapki na moim sklepie smileslow.pl w różnych kolorach lub pomarańczowe siateczką. Może ktoś chce siateczkę, to w główkę powieje. <laughs> Dobra, a my się skupiamy. Okej, i płacimy. Masz, Sebek, już szmaragdy?
No dałem ci tyle, co miałem, to dałem.
Proszę dać pierw szmaragdy.
Znaczy mam więcej, ale za duże ryzyko jest.
Okej, wyrzucam, wyrzucam, wyrzucam. Wyrzucamy, wyrzucamy, kupujemy wszystko, kupujemy wszystko, wszystko, pół, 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 pół. Okej, proszę bardzo.
Ty oszalałeś, co ona ci za nasiona?
Dobra, uwaga, wyrzucam, proszę bardzo.
Dobra, elegancko ona wyrzuca. Patrz, patrz, sprzedaje nam, sprzedaje nam, sprzedaje nam. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Nasiona pieniędzy, czaisz? Będziemy bogaci, jak to wyrośnie.
Pokaż mi to nasiono.
Proszę bardzo.
Będzie, nie, nie mogę, to jest moje, na razie ci nie pokażę. Dobra, mam dużo nasion.
Jeszcze dwa i koniec.
Okej, jeszcze, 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 okej, dobra, jest elegancko. Dziękuję, dziękujemy, dziękujemy. Chodź, Sebek, pobiegniemy, chodź, Sebek, zobaczysz, Sebek, chodź.
Dziękuję.
No idę za tobą.
Zapraszam ponownie.
Idziemy teraz do mojego domu i to zasiejemy. Zobacz, tutaj mam ogródek, tylko weźmy go powiększmy. Masz łopatę, masz motykę i dawajcie, róbmy wspólnie to i zasiejemy.
No dobra, no to wezmę tu dziurę, wykopię.
Nasiona pieniędzy, ja. Tak, tak, dziurę, dziurę, kop, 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 kop. Ja tutaj robię motyką, ja robię motyką, czak, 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 czak. Robimy większy ogródek, zasiejemy więcej nasion i więcej nam pieniędzy urośnie. To będzie genialne, będziemy bogaci.
No a tutaj wodę trzeba, tutaj elegancko.
Czekaj, tu wykopuję.
Tak, idę wodę wziąć, idę wodę.
O, dobra, ogródeczek jest.
Dobra, szyba zalewaj wodą, szyba zalewaj, a my będziemy kopać. Wodę, wodę wylewaj. Dobra, niech piesek wylewa wodę. Okej, taki ogródek będzie super. Wykopmy sobie teraz tutaj. Czekaj, tutaj musisz...
Czekaj, tu trzeba zaślepić.
Musisz tu zaślepić jedno dać, postawić ziemię. O, teraz tutaj, ziemię postaw.
Dobra, się robi.
Dobra, ej, szyba, wylewaj dobrze to woda, a nie. No, dajemy teraz tutaj, pyk, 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 pyk i siejemy, patrz. Tutaj musimy tego się pozbyć. O, dobra. Teraz to wykop i teraz dajemy nasiona, patrz. Sieję nasiona, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siejemy nasiona w zgrządku, tak w jednej linii.
I co mówisz, że tu pieniądze wyrosną na tych grządkach?
Normalnie pieniądze wyrosną, zobaczysz. Teraz sieję, patrz, sieję tutaj elegancko. Teraz z drugiej strony.
Coś mi się nie chce w to wierzyć, no ale dobra, no zaufam ci.
I na drugi dzień będą pieniądze, naprawdę. Nie uwierzysz w to?
A jak nie będzie, to mi wszystkie szmaragdy oddajesz.
No, ej, podzielimy się i możemy później pole wynająć. <gasps> Będziemy bogaci w Minecraft, jak tyle kasy nam urośnie. Ej, ale żeby tak było w prawdziwym życiu, nie? Byśmy chcieli i by nam kasa cały czas rosła.
No chłopie, wtedy byśmy byli.
Bogaci i cały ogródek kasy. No tutaj nasieję, czekaj, czekaj, tutaj jeszcze muszę posiać, dobra.
Jeszcze jeden grządek ci został, albo daj mi to ja zasieję.
Okej. Wszystko? Dobra, nie, nie, ja ci nie daję tych nasion na razie, bo <laughs> jak ty zobaczysz, co z tego wyrośnie. Tutaj jeszcze ostatni jest grządek nam został. Raz, dwa, dobra, muszę wymienić nasiona i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i pyk, jest zasiane! Mamy cały ogródek zasiany i teraz czekamy do jutra. I zobaczysz, że to wyrośnie. Chodź, Sebek, do mnie, się prześpisz na kanapie. Idziemy, idziemy na kanapę.
Ja u ciebie, no dobra.
Pooglądajmy sobie telewizor elegancko. Fajnie się spało. Ej, przystaliśmy przy telewizorze normalnie. Shiba, wstawaj!
Jo, to już następny dzień jest?
<laughs> Przystaliśmy przy telewizorze. Dobra, chodźmy zobaczyć, czy coś urosło. Chodźmy zobaczyć, chodźmy zobaczyć.
Mówię ci, że tam nic nie ma.
Jo, ile kasy, Sebek!
Ej, co jest grane? To są pieniądze, to naprawdę się stało!
Ile kasy!
Ej, moje!
Jo!
Mogę sobie wziąć?
Wow! Ej, dobra, mamy mnóstwo kasy, serio. Co my zrobimy z tyloma z pieniędzmi? Patrz na to, cały ogródek kasy. Zbieramy i tu może być w tysiącach.
Ja to biorę.
Tu może być stuwa, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Będziemy bogaci. Ej, musimy skołować lepsze pole, wiesz? Musimy pójść i zakupić jakieś lepsze pole, żebyśmy mogli siać tego więcej. Zrobimy produkcję.
Ty, to naprawdę działa! Ja muszę jakieś pole wykombinować takie naprawdę duże.
Sebek, może znasz jakieś miejsce z jakimś polem większym?
Pewnie, że znam. Znam takiego rolnika, co teraz, ja nie wiem, czy on coś uprawia, czy wynajmuje to pole.
Może on nam sprzeda to pole? No właśnie, może ten rolnik nam sprzeda pole i zasiejemy to. Musimy znaleźć jakieś większe pole, bo to nam tutaj się nie mieści.
Jak ja mu pokażę, że mam tyle pieniędzy, to na pewno mi wynajmie. Chodź, chodź.
Tak, chodźmy kupić teraz jakieś pole.
Chodź, chodź, zobacz, tutaj jest to pole, tutaj, dawaj do mnie.
Wow, jakie wielkie pole, ale duże!
O, jestem właściciel, ty, tu jest właściciel, trzeba się z nim dogadać.
Ej, tutaj będziemy sadzić pieniądze, tutaj Zasiejemy i zobaczymy, ile wyrośnie. Ej, my będziemy bogaci, będziemy milionerami.
Musimy to zrobić, musimy to zrobić. Panie villager, chodź pan tu.
O, dzień dobry! Chce nam pan sprzedać to pole? Chętnie kupimy. O, kiwa głową, że...
Tak jest, mamy gotówkę, mamy gotówkę, panie.
Chyba że tak. Mamy gotówkę, zapłacimy od razu. Za ile? A ile pan chce? Mamy trochę dolarów, mamy troszeczkę dużo.
Nie za dużo mamy, ale skupimy to.
Niech pan się nie pyta, co to jest. <laughs> Skąd to mamy? Dobra, zaoferuj mi. No to stówę, damy stówę, 100 dolarów za to, bo to puste pole.
50, 50.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Więc ja tutaj jest stówę max.
Ej, trzeba negocjować, trzeba negocjować.
Dobra, okej.
Chłopaki, co wy tutaj robicie?
O, Patty, cześć Patty.
Cześć,
Szukałam was na
Poczekaj,
Patty.
wiosce.
czekaj Patty, my kupujemy tu pole.
Pole kupimy.
Masz panie tu kasę, proszę bardzo ode
Pole?
Ja też wyrzucam, proszę bardzo, proszę.
mnie. Proszę bardzo, proszę bardzo, wyrzucamy, wyrzucamy, wyrzucamy. O, elegancko, dobra, jak się cieszy. I kupujemy pole, o. Dobrze, nasze pole? O, podskakuje, dobra.
No i super, dzięki villager.
Jest, dzięki! Dzięki, papa, nasze pole całe. Patty, kupiliśmy pole nowe.
Ale skąd ty miałeś pieniądze na to, żeby kupić pole? Przecież ziemia jest droga.
No właśnie, mieliśmy kasę, ale zadaj pytanie, po co lepiej nam to pole?
No, uzbieraliśmy.
No to po co to pole wam? Takie duże, przecież co, nie mamy miejsca na wiosce?
Będziemy sadzić nasiona, mam nasiona pieniędzy i nam pieniądze wyrosną.
To? Jakie nasiona pieniędzy? Co to w ogóle jest?
Dokładnie tak, dobrze słyszysz, ja też to nie wierzyłem.
No pieniądze nam wyrosną na tym polu, tylko musimy je zasadzić.
Ale to jest możliwe?
Chodźcie, bierzemy się do roboty, dawajcie wszyscy razem bierzemy się do roboty. Masz tu motykę, masz łopatę i dajemy i kopiemy.
Ale weź, ja nie będę tego robić. Jakie nasiona pieniędzy? Co ty gadasz w ogóle?
Oddam ci i dam ci dwa razy więcej. Dawaj, Patryce, pomóż nam, szybko kopiemy, dawajcie.
Czekaj, ja tu robię normalnie wodę.
Ja nie wiem, co wy kombinujecie.
Nie w tą kierunku, nie w tym, prosto tutaj Sebek. O, Shiba przyszedł.
A, dobra, dobra, już zmieniam.
Dobra, w tym, dobra, dawajcie tutaj.
Pies, pomóż mi.
Dawajcie tutaj, po kolei, po kolei, po kolei. Jeden, ja będę robił motyką, a wy musimy to wszystko po kolei. O dobrze, Patrycja niech kopie i Shiba kop. Dobra, dobra, a woda nie, Shiba nawet nie zalewa, Shiba niech woda. Dobra, elegancko, patrzcie, pracujemy wspólnie wszyscy na polu i zasiejemy pieniądze.
Ja nie wiem, w co wy mnie tutaj wciągacie, ale niech wam będzie.
Szybko biegnę, nawalam motyką, każdy pracuje.
A jak elegancko, ładnie, szybko idzie.
Każdy pracuje, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Patrzcie, jak nawalamy. Praca, praca, ciężka praca. Shiba kopie też. Zalewaj wodą, zalewaj wodą. Piesek, zalewaj wodą szybko. Niech zalewa wodą. Dobra, tutaj dajemy. Pyk, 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 pyk. Teraz tutaj dajmy, patrzcie. Z tej strony musimy. Tu popraw.
Patrz, jak szybko pole powstaje.
Jest tak, no pole musimy szybko.
No, idzie jakoś to.
I jeszcze musimy tu zasadzić. Zaraz wam dam nasiona, nie? Nadajemy teraz tu. Ej, wody nie ma! Wody nie ma! Woda! Shiba, woda!
Panie, woda, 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 ja też mam wodę, czekaj, ja Shibie pomogę.
Tu musimy zalać wodą, bo to zaraz uschnie nam, no. Tu musisz ziemię postawić. O, pyk. I teraz tutaj motyką elegancko. Dobra, i teraz lecimy dalej. Drugi grządek, drugi grządek. Nawalamy wodę, wodę lej, wodę lej. Nawalamy.
Leję wodę, pomagam Shibie.
Robimy całe pole i zasiejemy pieniędzmi tutaj, w sensie nasionami. Zobaczycie, jak nam wyrośnie na tym całym polu, ile będziemy mieć kasy, ej. To będziemy tacy milionerami, miliarderami. I mamy gotowe pole do zasiania teraz. Pole jest gotowe, wykopane. Teraz musimy siać nasionami. Masz tutaj, Sebek, wyrzucam nasiona pieniędzy, tutaj, trzymaj dobrze.
O, super, dobra, dzięki.
Tutaj dla Patrycji wyrzucam, proszę bardzo.
Daj.
Okej.
Tutaj dla mnie też biorę ja, wyrzucam. I teraz będziemy wszyscy siali. Bierzcie tutaj, o, nie mogą leżeć nasiona. O, Alek jeszcze biegnie. Alek?
Ej, co tu robicie? Co robicie?
Siema, Alek.
O, cześć Alek, pomożesz nam?
Cześć.
Słuchaj, będziemy siać.
A w czym? Co?
Będziemy sadzić pole. Serio, będzie.
Ale jakie pole?
I wyrośnie kasa nam na polu. Masz tutaj nasiona, dam ci nasiona.
To kasa wyrośnie? Co to za nasiona? Nasiona pieniędzy.
No
Co
No i kolejny
musisz
ty gadasz?
nie wierzy, naprawdę.
uwierzyć.
A, i teraz jak będziemy robić na polu, bo mocno świeci słońce, to niech każdy lepiej założy czapkę SmileSlow Team. Masz tutaj, Patrycja, dla ciebie czapka, jedna, dla Patrycji.
Dobra, daj, ja sobie ubiorę.
Dla Alka, proszę bardzo, i dla Sebka.
O, dzięki, dzięki.
Sebek masz tutaj.
O, dzięki, dzięki, dobra, bierzemy.
Niech każdy założy czapkę, niech każdy... O, Patrycja jak fajną ma. Niech każdy założy.
Pasuje mi do włosów.
Wow. Ale fajną czapkę masz, Patty. Elegancka, ulala.
Dzięki, SmileSlow.
Ej.
Ej, mi też pasuje.
Tobie też Sebek pasuje, no. Każdy ma taką czapkę.
No.
Ej, wszyscy mamy takie czapki właśnie. Ha!
Alek, czapkę ubieraj.
Już ubieram, ubieram.
SmileSlow Team! Elegancką taką. I tylko, o, Alek założył, pięknie.
O.
I wszyscy mamy czapki SmileSlow Team. Możecie wpaść na mój sklep właśnie i zobaczyć fajne czapki SmileSlow Team. Też możecie wymieć i wy, i ty, mój drogi, kochany widzu. Dobra, a teraz weźmy, zasiajmy. Mamy czapki, więc będą nas chroniły przed promieniami słonecznymi. A teraz musimy zasać. Okej, sadzimy, sadzimy, sadzimy. Bierzemy nasionka.
Dawajcie, siejemy wszyscy.
Lecimy z tym, sadzimy.
Sadzimy, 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 biegniemy i wszyscy posadzamy nasiona. W każdy grządek, nie może być żadnego wolnego i tutaj posadzimy. I mamy pole zasadzone, ale dużo roboty tutaj było masakrycznie. Wszystko zasadzone
Ciężko było.
No, bardzo dużo, bardzo,
elegancko.
Ale
bardzo.
SmileSlow Team zasadził razem!
daliśmy radę, wspólnie razem.
SmileSlow
Tak
Juhu.
Team!
Czekamy
jest.
No elegancko.
teraz na plony.
Mamy wszystko zasadzone, pięknie jest. No i teraz czekamy, żeby to wyrosło, czyli musimy tu przyjść na drugi dzień. Na drugi dzień musimy tu przyjść.
No już się nie
Jeden może...
To co, idziemy się zdrzemnąć?
mogę doczekać, jestem ciekawa, czy to prawda.
To jest, idziemy.
Sebek, może ty byś tutaj stał i czekał. Wiesz co, zrobimy ci taką portiernię.
Ja mam pilnować to?
Portiernię, żebyś stał i pilnował jak ochroniarz. Weźmy...
Dobra, nie ma problemu.
Będziesz nadzorować to wszystko.
Weź krzesło, postaw jedno tutaj. O, zrobimy mu taką małą portiernię. Tutaj szybę postawmy.
To taka mała, 2 na 2 kloki.
Tak, mała, mała. Tutaj żebyś miał okienko na tą stronę, okienko na tą stronę. Dajcie szybę. I teraz dajmy tutaj, dajcie więcej ziemi, bo ja już materiałów nie mam. I krzesło, i krzesło, krzesło, szybę, o, elegancko Alek postawił i krzesło.
Dobra, ja mam.
Sebek będzie tutaj pilnował, będziesz ochroniarzem na portierni, jak ochrona, wiesz? <laughs> Jeszcze
Czekaj, ja tutaj tylko jeszcze drzwi wstawię.
Ochroniarz profesjonalny.
drzwi jeszcze i krzesełko, patrzcie, Sebek tu będzie miał.
I krzesełko w środku.
<laughs> Będzie, a jeszcze jedną szybkę tutaj postaw, będziesz widział więcej. No, elegancko.
Dobra.
Sebek będzie ochraniał z tej portierni tam, gdzie ochroniarze są, nie? Wiecie, ochroniarze w blokach są, w domach. No to on będzie wszystko patrzał, wiecie, żeby ktoś nam tego pola nie rozwalił.
No tak.
No właśnie.
Okej, Sebka zamykamy elegancko. Sebek będzie w środku.
Dobra, pilnuję, pilnuję.
Sebek, będziesz pilnował?
To siedź sobie, kam będziemy odpocząć.
O.
Ej, widzę, widzę, Smajsnął Patty, a siomi stąd.
Dobra, dobra, okej, Sebek, tylko nie zaśnij.
<laughs> Czyli widzi. No
Dobra, a my idziemy.
Dobra.
właśnie, bo będzie na ciebie.
Idziemy, chodźcie, dawajcie, idziemy. Dobra, pole będzie pilnował Sebek, a my idziemy odpocząć.
Dawajcie, idziemy odpocząć.
Idziemy do domku się przespać.
Ale fajnie się spało. Wstajemy, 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 wstajemy. Gotowi. Z czapkami zasnęliśmy. Okej, mamy drugi dzień. Drugi dzień już jest, słoneczko wstało. Idziemy zobaczyć, co jest dziane za ogródkiem. Szybko, dawaj, Patty, biegniemy, Patty, dawaj, dawaj, dawaj.
Szybko, ja jestem ciekawa, chcę to zobaczyć pierwszy raz.
Ja jestem też mega ciekawy, jak to właśnie jest z naszym ogródkiem. Mamy drugi dzień, szybko podbiegnijmy. Mam nadzieję, że się nic złego nie stało.
Jestem ciekawa, mega szybko, szybko, ciekawe, czy Sebek dobrze pilnował.
Jak to urosło, to będziemy bogaci. Ale jestem mega ciekawy. Chodźmy, szybko biegnijmy. Czekaj, z tej strony podbiegnijmy. Dawaj, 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 Patty. A gdzie jest Alek? Alek pewnie śpi.
Biegnę, biegnę.
A kij będzie więcej dla nas.
Alek zaspał pewnie jak zwykle.
Okej, Sebek! Sebek, jak tam? Sebek!
Sebek!
Ej, co jest grane? Co on robi? O nie, on zasnął, serio?
Nie no, serio, Sebek!
Nie, no was, czekaj, uderzę go z piłki.
Wiedziałam, że to tak będzie.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, ja go uderzę z piłki. On se śpi, patrzcie, on se śpi. Czekaj, czekaj, czekaj. A ja mam piłkę, zobaczcie. Ja mam wielką piłkę i uderzę go z piłki normalnie.
Uderz go! Się przestraszy.
Uderzę go. I też mam taką tutaj, patrzcie, taką piłkę właśnie mam SmileSlow Team, którą też możecie sobie podbijać i walnąć puu, i ona se poleci, bo to jest piłka dmuchana, uwaga. Uderzmy teraz Sebka z piłki. Za 3, 2, 1, a masz! Pół! Czekaj, a masz pół!
O, ej, co jest grane?
Pół!
Ej, halo, halo, wow, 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 wow!
Pół! A masz, a masz, a masz, a masz!
Co tu się dzieje? Ej, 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 proszę się uspokoić! Kto to?
Co ty śpisz?
Ale go uderzyłem.
Miałeś pilnować.
A, to wy.
Ale go uderzyłem. <laughs>
Sorry, przysnęło mi się, nie chciałem.
Sebek, czemu zasnąłeś w takim ważnym momencie, gdzie mieliśmy ty, kurde, ty zawsze zaśniesz.
Właśnie!
A wy nie spaliście?
Nie. <laughs> Wcale.
No,
Na pewno?
No.
trochę może.
No, no właśnie.
Nie.
Jo, cały ogródek nam urósł pieniędzy!
Co?
Oho, ho, teraz zbierać!
Czyli to prawda!
Jo, ile kasy!
Ile kasy!
Uhu, jesteśmy bogaci!
To co, bierze się za zbiory?
Bogactwo!
Jesteśmy bogaci! Zbieramy kasę,
Bogactwo!
Całe pole!
zbieramy kasę, jesteśmy bogaci! Całe pole pieniędzy nam urosło! Jo, teraz pozbieramy i będziemy najbogatsi, milionerami będziemy w Minecrafcie! Ale jazda!
No to zbieraj ta!
Patrzcie na to, ile możemy mieć.
Zbieramy! Ja nie mogę, ile kasy!
Cały ogródek nam kasy! Jo, i pójdziemy, kupimy sobie, ja sobie kupię lepszy samochód, kupię sobie lepszy dom normalnie z tą kasę.
A ja sobie pójdę do fryzjera, do kosmetyczki i w ogóle.
O, Patrycja pójdzie sobie do kosmetyczki.
Ja zmienię wioskę całą.
Zrobię sobie paznokcie.
Po, nawalamy, patrzcie, ile kasy leci, ja, z ogródka. Plewimy teraz, wyrywamy.
Będziemy to zbierać cały dzień.
Musimy tą kasę wyrwać teraz, zebrać, no. I wtedy jak ją zbierzemy, to będziemy mogli ją wydawać, patrzcie, ale to ciężko zebrać, normalnie jakbym ziemniaki zbierał jakieś.
Panie, to mój grządek był.
<laughs> Ile kasy nam się robi w ekwipunku.
Ile ja mam pieniędzy, to szok.
Daj, zbieramy. Ej, wszystka kasa dla mnie, bo to no są moje nasiona.
Nie, ja ci nie oddam.
Co, jaka twoja? Ej, halo, halo.
Ja już zabieram to, co zebrane, to moje.
Wszystka moja kasa, ja! Ale tu lecimy, widzowie, zbieramy kasę. I teraz pójdziemy sobie coś kupić. Ej, ja sobie coś kupię tutaj, może, ej, taki wóz, albo pójdę sobie na plac zabaw, mam tyle kasy, że mogę sobie iść się teraz pobawić. Ej, pójdę się wyszaleć. A tutaj nic nie ma, sklep pusty niestety, ale idę na plac zabaw, bo mnie stać i pójdę sobie za kasę na plac zabaw.
Możemy wszystko.
A wy, widzowie, możecie pójść, wiecie gdzie? Na mój sklep. SmileSlow Team Rodzina czeka na was. Fajne czapki z napisem haftowanym SmileSlow Team. Zapraszam, pierwsza linia w opisie. smileslow.pl.